Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Auryczny tarot i księżycowa aura dzisiaj, słuchajcie, cykliczna, a więc ta już przemijająca i wpływająca na nas nowa energia, która będzie być może chciała się pokazać właśnie w kartach. Tak jak fazy księżyca, tak jak nasze cykle corocznych urodzin, odnawiania energii, tak i ta energia nowych wpływów, a więc tego rozwoju osobistego nas właśnie dopada, bo tak jak już wielokrotnie nadmieniałam, ta energia dopiero się rozpoczyna, ta, do, ta energia dopiero z takim wielkim przytupem wkracza w nasze życie, a im bliżej urodzin, tym będzie ona bardziej zauważalna. Stąd dzisiaj taka scenografia, aby, słuchajcie, się odnieść do tego, co właśnie jest fazą kolejnych naszych zmian, bo każdy rok niesie ze sobą kolejne lekcje dla nas, kolejny taki właśnie czas prób, zmagań, niekiedy kontemplacji, zatrzymania, wyhamowania, a dla innych z kolei przyspieszenia i akcji. Co przyniesie Wam, słuchajcie, z pewnością znacie swoje numerologię, a jeżeli nie wiecie, jak to liczyć, to szybciutko Wam powiem, chociaż jestem przekonana, że wszyscy wiedzą. Podsumowujecie wszystkie składowe daty um, swojego urodzenia, a więc dzień, miesiąc, rok i sprowadzacie to do jednej wartości. Tak, żeby dała ona wynik pojedynczy, tak, żeby dała ona wynik jednostkowy. Osoby, które mają liczby mistrzowskie, a więc jedenaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy i czterdzieści cztery, też proszę zsumujcie swoje liczby do jednej wartości, tej ostatecznej, a więc finalnie powinno Wam to dać w przypadku jedenastek cyfrę dwa, w przypadku dwadzieścia dwa czwórkę, w przypadku trzydzieści trzy szóstkę i czterdzieści cztery ósemkę. I w ten sposób szukajcie siebie w tych odczytach. Przed Wami karty Księżycowy Oracle plus standardowy tarot i na koniec karta wzmacniająca Waszą energię, czy też Wasze potencjały, minerał, który powinniście być może w tym roku przy sobie nosić lub otaczać się właśnie jego barwą, czy też po prostu mieć go gdzieś w zasięgu wzroku. Bardzo dziękuję Wam za komentarze, za to, że jesteście, że uczestniczycie. Nie przestawajcie. Wpływ Waszej aktywności ma również znaczący dla mnie motywujący charakter, a także, słuchajcie, przekłada się to na możliwość jakby dostępności tego kanału także wśród innych osób, a więc będę Wam wdzięczna za polecenie, za to, że będziecie dalej promować, informować, pokazywać się, uczestniczyć. To kanał dla Was, kanał pozytywnych wibracji, chociaż czasami wiadomości bywają różne. Natomiast nie zabijajcie posłańca, jeżeli okaże się, że pewne rzeczy nie są po Waszej myśli. Ja po prostu je pokazuję, przekazuję najwłaściwiej jak się da. Tymczasem krótki wstęp do charakterystyki piątego roku i za chwilę przechodzimy już do Waszych czytań.
Póki co pozdrawiam, ściskam i czekam na Was, tak jak zawsze. Do zobaczenia. W tym roku będziemy doświadczać, słuchajcie, roku piątego. Ten rok, a jak nie jest to dla Was zapewne zaskoczeniem, może być odrobinę nerwowy, może być konfliktowy również. Mogą się pojawiać takie sytuacje, które będą znienacka lekko, mocno nawet niezrozumiałe. Będą skłaniały nas te energie również do odwagi i zachowania pewności siebie. To rok również, pamiętajcie, a pewnych być może takich splotów sytuacyjnych, no dosyć takich patowych, a gdzie nie możemy znaleźć rozwiązania, gdzie pewne rzeczy po prostu trochę się kumulują, trochę gdzieś próbują też zawalczyć inni o swoje lub też my możemy czuć pewną nerwowość lub konieczność do tego, żeby się z czymś na siłę ścierać. To jest, słuchajcie, również możliwa, możliwy rok do tego, żeby rozwijać swoją karierę, czy też rzeczy, które już zostawi, zostawiliśmy gdzieś w tyle, do których chcielibyśmy na nowo w jakiś sposób wrócić. To jest, słuchajcie, również rok odpowiedzialności dosyć dużej i nakładania kolejnych nowych obowiązków. A więc tu radość i nadzieja w tym roku powinny być przede wszystkim punktem zaczepienia, jeżeli chodzi o to, z czym wychodzimy do świata, więc nie nerwowo, raczej starajmy się łagodzić obyczaje, raczej starajmy się działać w taki sposób, który pozwala nam utrwalać to, co ważne dla nas, ku naszemu rozwojowi. Również jest to czas, słuchajcie, takich świadomych decyzji, jeżeli chodzi o kończenie pewnych spraw, o rezygnację z nich w taki sposób bardziej intuicyjny, w taki sposób, który już nam z gruntu daje informację, że coś jest dla nas niekorzystne. A więc taki rok trochę odcinania tego, co niewarte, ale również uważajmy na to, żeby się nie wdawać w zbyt kłopotliwe dla nas sytuacje, takie, które mogą powodować konflikty, takie, które mogą powodować jakieś zaognione okoliczności, takie trochę na ostrzu noża, gdzie niewiele z tego można wynieść, a dużo z tego wszystkiego jest trwogi. Dlatego tutaj ten rok może chcieć Was pchać w taką stronę podminowania pewnych, słuchajcie, takich sytuacji, które będą bardziej podkręcone, aniżeli są w rzeczywistości. Dlatego na to zwróćcie uwagę, aby też panować i nad emocjami, i nad kierunkami, a przede wszystkim tych kroków, które będziecie podejmować. Pamiętajcie, że nie wszystko i nie za wszelką cenę i nie po trupach, bo może tak Was po prostu trochę gnać, możecie mieć, odczuwać taką energię trochę bezwzględności, a samą wynikającą samą z siebie, jakby napędzającą się po prostu również pod wpływem tego, co się wokół może dziać. Dlatego im więcej nas, którzy będą chcieli wyhamować pewne aspekty, tym więcej, że tak powiem, się tych energii może pojawić właśnie łagodzących, aniżeli rozdrażniających i podsycających. Pamiętajcie o tym. Jeżeli chcecie kupować nieruchomości, podróżować, przemieszczać się w takie sprawy, bardziej angażować swoją energię, jak najbardziej jest to czas sprzyjający ku temu, a więc nie wszystko takie straszne. Ważne, żeby wiedzieć, o co się gra, po co się gra i przeciwko komu i z jaką mocą. Słuchajcie, tak bym to podsumowała. A więc <laughs> mierzmy siłę na zamiary, tak te pozytywne, jak i przede wszystkim te negatywne. Raczej się z nich chcąc wycofać, aniżeli idąc na złamanie karku. Dlatego tym bardziej otwórzmy się na to, co nieoczekiwane w tym pozytywnym dla nas znaczeniu, jeżeli chodzi o nasze aspiracje, o to, w którą stronę chcemy inwestować nasze emocje, nasze ambicje, a i również nastawmy się na to, co jest współpracą, a w takim, słuchajcie, innowacyjnym bardziej charakterze, takim, który nas właśnie wrzuca w wir takiej naprawdę chęci walczenia na przykład ze swoją niechęcią czy motywacją. Tak, słuchajcie, kierunkujmy tę energię, aby ją spożytkować w słusznym celu, w dobrej intencji i zawsze z myślą o innych. Zobaczmy, zobaczmy, co dla Was niesie ten piąty oto rok. A więc Wy plus pięć. To Wasza tegoroczna wibracja.